Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jak pięknie pokolorowane są już rabaty. Połowa kwietnia, a tutaj takie widoki na rabatach. U mnie tutaj w tym ogrodzie jest naprawdę bardzo mokro. Wertykulacja trawnika całkowicie odpada, ponieważ jak chodzę, to jeszcze wciąż jest grząsko. Nie wiem jak u was, ale u nas tutaj w tym roku bardzo dużo padało i na rabatach, jak się przyjrzycie, jest mnóstwo drobnego zielska, ale tutaj jeszcze parę dni temu stała woda. Prawdę mówiąc, myślałam, że niestety, ale że kwiaty cebulowe nie przetrwają i że po prostu się utopią, ale na szczęście, jak widzicie, są. Nie wszystkie, ale w dużej ilości. Wychodzą już ładnie czosnki, za tydzień już będzie tutaj w ogóle zmiana e, aranżacji jakby i będą wyglądały zupełnie inaczej. Mamy to, pierwszy bukiecik w tym roku. E, taka ciekawostka, że podobno funkie są jadalne i że smakują jak sałata, więc poświęcę się i za was spróbuję, czy faktycznie. Naprawdę, dobre. <laughs> Dwa albo trzy lata temu pokazywałam wam, jak e, zrobić jesienią lasagne z kwiatów cebulowych, żeby pięknie kwitły w donicach. E, super się e, to wyglądało, sprawdziło i tak dalej, ale w zeszłym roku po prostu wzięłam tą całą donicę i wsadziłam tutaj w tym miejscu. Jak widzicie, <laughs> też może to bardzo fajnie wyglądać. Teraz no może nie wygląda dobra, bo są przekwitnięte, ale widać, że były szafirki, były tulipany, były hiacynty, były narcyze i one wszystkie tutaj, jak widzicie, no już niestety, ale przekwitają. Co zrobić z takimi kwiatami cebulowymi? To najlepiej, słuchajcie, poucinać, ale tylko i wyłącznie te kwiatostany przekwitnięte. Liście koniecznie zostawiamy, ponieważ one przez to, że tutaj sobie obeschną naturalnie, pobiorą jeszcze wszystkie wspaniałości, które potrzebują do tego, żeby w, przyszło, w przyszłym roku zakwitnąć ponownie obficie. Jeżeli na rabatach macie tylko i wyłącznie właśnie kwiaty cebulowe, które nie są osłonięte przez żadne byliny, żadne rośliny, to prawdopodobnie nie chcecie widoku e, takich już zasychających liści, które wyglądają bardzo nieładnie i bardzo dużo osób ścina te liście, żeby po prostu mieć ładnie, czysto na rabatach, ale popełnia w tym momencie bardzo duży błąd, bo rośliny cebulowe potrzebują Tego, żeby zebrać wszystko i wykarmić cebulę na kolejny sezon, więc te liście koniecznie zostawiamy. Jeżeli nie podobają Wam się takie widoki zasychających kwiatów, to jest na to e, sposób, że po prostu sadzimy kwiaty, e, jakieś byliny, które właśnie teraz startują. Gdyby te kwiaty cebulowe były tutaj e, albo za tą rośliną, to już łubin by ładnie je osłonił i by po prostu nie było tego widać. Tak samo robimy z czosnkami ozdobnymi. Czosnki ozdobne teraz ładnie wychodzą, e, jest mnóstwo pięknych liści, a za jakieś dwa tygodnie zaczną wypuszczać już piękne kwiatostany, zaczną kwitnąć, a liście zaczną zamierać. I to nie jest ładny widok. Od góry pięknie wyglądają wszystkie czosnki kwitnące, a na dole to wcale nie wygląda, dlatego warto przed czosnkami, przed kwiatami cebulowymi po prostu posadzić jakieś byliny, które o tym czasie już startują i zasłaniają właśnie ten brzydki widok e, zasychających liści. Kolejna rzecz, jeżeli macie ochotę poprzesadzać swoje kwiaty cebulowe, bo na przykład tutaj tą całą kompozycję będę chciała rozsadzić i przenieść w inne miejsce, to też nie robimy tego teraz. Absolutnie w tym momencie, tak jak tutaj widzicie, nie można tego rozsadzić, i, bo wszystkie liście zaschną raz, dwa i nie będzie to korzystne dla tych wszystkich cebul. Poczekam, aż one umrą i dopiero wtedy poprzesadzam sobie w nowe miejsca. Świetnym terminem na przesadzanie tulipanów jest lipiec. Wykopujemy sobie te cebule i przesadzamy w nowe miejsca. W tym roku myślę, że to będzie nawet i czerwiec, ponieważ sezon rozpoczął nam się dużo szybciej i te wszystkie kwiaty no, zakwitły przynajmniej o te dwa tygodnie wcześniej. Tutaj ma, <laughs> możecie zobaczyć, e, trzy lata temu wsadziłam w tym miejscu takie ombre szafirkowe, się śmialiśmy wtedy. Były szafirki białe, takie jasno, blado-niebieskie, no i te szafirkowe. I jak widzicie, niestety, ale te niebieskie, te szafirkowe przejęły praktycznie cały kolor i już tego białego tutaj można powiedzieć, że nie mamy. Także no, zapylają się mimo wszystko między sobą i nie mamy już tego ombre. To jest chyba już ostatni rok, gdzie tam jakieś kolory są zróżnicowane, więc jeżeli ktoś chce mieć szafirki w różnych kolorach, czy inne kwiaty cebulowe, no to, to musi się liczyć z tym, że po paru latach może być po prostu jedna tylko odmiana. Tutaj mam narcyzę, które też sobie poprzycinam, słuchajcie, już niestety, ale nie mamy pięknego widoku w tym miejscu i też liście zostają. W tym miejscu było bardzo dużo narcyzów, niestety mi wymokły. Tutaj pięknie szachownica.
Zobaczcie, jaka ładna, duża. I też już powoli zaczyna przekwitać. Jeszcze na parę dni ją zostawię, niech tutaj sobie ładnie kwitnie. Na, tutaj jest rabata w ogóle z kwiatami jednorocznymi, które e, widzieliście, że wysiewałam sobie wcześniej. Gdzieniegdzie już tutaj wychodzą e, rośliny, które jednak mimo wszystko e, tutaj powsadzałam, e, jakieś byliny, trawy. Zobaczcie, jak już pięknie odżywają. Już też na początku sezonu wygląda tutaj tak bardzo nisko, ale za miesiąc, za miesiąc to tutaj będzie naprawdę przepięknie. I <laughs> zbliżcie się bliżej. Zobaczcie, kto tutaj nam zakwita. W połowie kwietnia. Piękne serduszka. <laughs> W poprzednich latach były dopiero w maju. Co się dzieje w ogóle na moich rabatach, słuchajcie. Na tej rabacie, gdzie tutaj jest bardzo dużo kwiatów jednorocznych, powsadzanych za chwileczkę będą, startują wszystkie byliny, które zostały z poprzednich lat. Maki też sobie porozsadzam, bo bardzo mocno się zagęściły i zapomniałam to zrobić na jesień, teraz na wiosnę już nie będę ich ruszać, no bo przecież lada moment będą kwitły. Dosypana była znowu warstwa kompostu. Teraz jeszcze dosypiemy tutaj zrębek, żeby pięknie trzymały wilgoć przez cały sezon. Tutaj z tej strony, jak widzicie, wybijają już trawy, już coraz więcej widać też, że wychodzą lilie drzewiaste i liliowce. No już tak się zaczyna robić naprawdę coraz ładniej, chociaż tą rabatę muszę <laughs> koniecznie dopracować, żeby wsadzić tutaj jakieś drzewka, które, no, które będą po prostu robić robotę na wiosnę, żeby cokolwiek tam było. Z tej strony ta rabatka na razie teraz widać, że już zaczyna się wypełniać. Za miesiąc też będzie wyglądała zupełnie inaczej. Tutaj była zmiana. Część Car Forester, tych traw takich fajnych, ładnych, dużych, słupkowych już została przesadzona na jesień. Zrobiliśmy miejsce na dalie. Dalie pędzę w szklarni i zostawię je do, do końca kwietnia na pewno. Niech sobie jeszcze tam podrastają. Jeżeli macie dalie u siebie w ogrodzie, to gdzieś tam w piwnicach, no to już koniecznie teraz musimy je wyciągać i pędzimy, żeby wystartowały, żeby kwitły po prostu wcześniej. A tutaj z tej strony przycięłam już wszystkie trawy na wiosnę. No i jak widzicie, zaczynają się wybudzać. Już też pierwsze konwalie, słuchajcie. Wow! Zobaczcie. Już zaczną kwitnąć. No, w tym roku naprawdę wszystko zdecydowanie szybciej. Tego jeszcze nie było w połowie kwietnia, żeby konwalie kwitły, to, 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 to niespotykane, co? Dzieci komunijne nie będą miały konwali na stołach. Już będą przekwitnięte. Chodźcie jeszcze tutaj.
<laughs> Na tej rabacie, którą znacie, e, tutaj była nazwana rabata hortensjowa, ale słuchajcie, w tym roku stwierdziłam, że tu będzie zmiana. Wykopałam hortensje, które tutaj wszystkie były wzdłuż i przeniosłam do nowego ogrodu, a tutaj w tym miejscu będzie pas dali. I myślę, że to będzie tak korzyść na plus, ponieważ jakoś hortensje tutaj się nie wybijały. Tutaj rośnie piękna rozplenica, która jest e, pięknie na jesień oblana fontanną e, pióropuszy i ona tak jakby powodowała, że te hortensje tutaj w ogóle nie były widoczne, a dalie są wysokie i one tutaj będą pięknie wyglądały. Jak widzicie, została mi jeszcze jedna hortensja do obcięcia i wiele osób pytało, czy hortensje można ścinać w kwietniu. Tak, oczywiście. Hortensje bukietowe można ciąć nawet teraz. Nie wiem, jak to się stało, że zapomniałam ją przyciąć. Po prostu będzie kwitła troszeczkę później. Tu, jak widzicie, magnolia już przekwita. Też niespotykane, że właśnie w połowie kwietnia magnolia już przekwita, przekwitnięta. Tutaj widzicie, że brunera też pięknie kwitnie. Brunera też, jak już przekwita, to warto ją poprzecinać, te wszystkie kwiatostany. Po pierwsze, żeby nam się nie rozsiewała, a po drugie, żeby szybko dostała tych fajnych, dużych liści. Tutaj możecie zobaczyć, że w połowie kwietnia zaczynają już wychodzić czosnki ogromne, te olbrzymie. Już za jakiś tydzień będą pięknie tutaj wyglądały. A tu na dole zobaczcie, ile się wysiało czosnków, aż wygląda to, jakby była tutaj trawa. Czosnki no, pięknie się rozsiewają same, jeżeli im na to pozwolicie. I one w pierwszym roku po, po takim wyrośnięciu nie kwitną, trzeba im zostawić, dać kilka lat, ale będą, także można je porozsadzać później sobie w ogrodzie. Znalazłam biedroneczkę. Położę ją na różyczce. Słuchajcie, w taką piękną, słoneczną pogodę bardzo szybko już można zobaczyć, że zaczynają żerować mszyce. Jak tylko gdzieś tam widzicie, że mrówki zaczynają chodzić po naszych różach, no to też już trzeba gdzieś tam zabezpieczyć te róże przed mszycami i już <laughs> no po prostu je zwalczać. Trzmielina, jak widzicie, też mi się bardzo mocno tutaj rozrosła. Jeszcze też wezmę sobie nożyce do żywopłotu i ją przytnę w taki troszeczkę <laughs> inny kształt, ponieważ tutaj rośnie hortensja na pniu, którą sobie sama zrobiłam kilka lat temu. Pokazywałam Wam, jak wyprowadzić zwykłą hortensję bukietową na hortensję na pniu. I jak zobaczycie, to tutaj na dole zaczyna ona wypuszczać nowe pędy, które niestety, ale trzeba oberwać. Ale powiem Wam, że zostawię sobie te dwa, w razie gdyby tutaj coś mi się z hortensją stało, że na przykład by się złamała, to zacznę ją prowadzić stąd. Także tak asekuracyjnie zostawię te dwa dolne pędy. Oczywiście to zostawiam tutaj, jak widzicie, już wychodzą nowe, na których hortensja będzie kwitła w tym roku, ale y, Poszerzę sobie troszeczkę koronę. Nie będę polegać tylko na jednym pędzie, tylko wezmę sobie jeszcze tutaj dwa, dwa raz, że będzie to bardziej fajne, obfite, a dwa, że no jak jedna się złamie, to zostanie mi druga. I gdyby na hortensji na pniu wychodziły Wam od ziemi jakieś pędy dodatkowe, no to całkowicie się pozbywamy, bo w końcu nie chcemy krzaka, tylko jeden pęd. Z tej strony tutaj już pięknie wybudził się powojnik, już też widać, że zaczyna wypuszczać za chwileczkę kwiatostany, bo już są główki ładne, gotowe, więc za tydzień, jak już zrobimy pierwszy filmik z gotowaniem w ogródku, to tutaj już będziemy mieli mnóstwo koloru. Trzmielina się tutaj bardzo mocno mi rozrosła i muszę nad nią zapanować, aczkolwiek specjalnie ją zostawiłam, żeby mi się tak rozrosła, bo chcę ją przesadzić do drugiego ogrodu. Tutaj liliowce też już pięknie zaczynają się rozrastać. Z każdego dnia mam wrażenie, że są wyższe o dwadzieścia centymetrów. Tu leszczyna, którą co roku sobie zostawiam tylko po to, żeby właśnie miała takie piękne bordowe liście, ale widzę i jak się zbliżycie, to może też zobaczycie, że już zaczyna żerować przędziorek. Nie wiem, czy uda się to pokazać tutaj. Takie malutkie pajęczynki i takie bardzo malutkie yy, kropeczki. I widzicie, tu już zaczyna się pokazywać. I moja wierzba Hakuro, która od trzech lat non-stop jest yy, zarażona tym przędziorkiem, za chwileczkę znowu zgubiliście. Nie wiem, czy w ogóle zauważyliście, ale tutaj wierzba Hakuro bardzo mocno się przegięła, stąd wieją bardzo silne wiatry i jesienią, jak tutaj mieliśmy non-stop zalaną działkę i non-stop było bardzo wilgotno, to po prostu ziemia się zrobiła taka, wiecie, bardzo e, lekka i przez te podmuchy wiatru się bardzo mocno Hakuro przechyliła w tą stronę i naprostowaliśmy ją takim palikiem. Mam nadzieję, że to coś da, aczkolwiek widzę, że tutaj już przędziorek też siedzi. I tutaj z tej strony ta Hakuro mi znowu tych liści nie wypuści. Wierzby Hakuro w ogóle bardzo mi się podobają, ale przez pierwsze e, cztery lata. Później robi się z tego takie duże drzewo, które już nie wygląda tak ładnie, chociaż z drugiej strony jak sobie obejdziecie, to Hakuro jednak tutaj jeszcze w, w miarę wygląda. <laughs> Stąd nie widać, że tam była porażona mocno przędziorkiem. Także jak widzicie, na rabatach już zaczęło się robić kolorowo, już coraz ładniej to wszystko zaczyna wyglądać. Na następnym odcinku na pewno, jak już Was zaproszę, to będzie tutaj zupełnie inaczej wyglądało. Jeszcze z takich prac porządkowych, które teraz zrobię, no to wertykulacja trawnika, ale tylko w momencie, kiedy w końcu już mi ten, ta ziemia przeschnie. Kolano wciąż mam mokre <laughs> od początku odcinka, jak tam uklękłam, ale też jeszcze bardzo taka fajna ciekawostka, że ja tutaj Na, w tym ogrodzie wertykulacji trawnika nie robiłam w zeszłym roku i na jesień e, wzięłam sobie, e, jeszcze porządnie zlałam kwasami humusowymi trawnik, tymi, które używam do uprawy w ogrodzie warzywnym, bo one też pomagają rozkładać się e, martwej materii. No i jak się zbliżycie, to możecie zobaczyć, że w trawniku no nie ma, nie ma martwej materii. Tak jakby ta wertykulacja już była zrobiona i jakby ktoś już tutaj wyczesał tą martwą trawę. Widać, że normalnie jest ziemia, więc generalnie może one mają jeszcze większą moc niż ja wiedziałam. W każdym razie wertykulację, jak przeschnie ziemia, i tak wykonam, chociażby dlatego, żeby po prostu naciąć darnię, żeby się trochę dotleniła, bo po takich bardzo dużych, ulewnych deszczach ziemia jest bardzo mocno zbita i te systemy korzeniowe są tak, wiecie, mocno ściśnięte. I dwa, że też nawozy są bardzo mocno przepłukane, więc jak na pewno widać, że są bardzo duże plamy na trawniku, gdzieś jest tego nawozu więcej, gdzieś mniej i trzeba to wszystko wyrównać nawozami. Zresztą no, nawozy trzeba dodawać na wiosnę na trawę, żeby one były fajne i takie, żeby ta trawa się ładnie wybarwiła i żeby się wzmocniła i żeby była gotowa przetrwać cały sezon. W każdym razie wysiało mi się też bardzo dużo stokrotek, które tutaj miałam posadzone wzdłuż rabaty i z jednej strony uwielbiam je, bo one kwitną właściwie co tydzień. Jak skoszę trawnik, to one są skoszone i jak trawa już troszeczkę podrośnie do następnego koszenia, które wykonuję za tydzień, to one już znowu gdzieś tam się pokazują i mówią, że a, czas skosić następne trawniki, tylko że problem jest taki, że te stokrotki też przyciągają pszczółki murarki, pszczół, pszczoły zwykłe. Jak dzieci sobie biegają, no to po prostu jest bardzo duża szansa, że gdzieś tam nadepną na tego owada, który je po prostu zwyczajnie ugryzie. <laughs> Słuchajcie, będę kończyć już ten odcinek, biorę się za pracę, bo jak widzicie jest <laughs> jej bardzo dużo. W każdym razie yy, od przyszłego tygodnia, jak tylko zobaczycie filmik o rabatach, to będziecie mogli sobie porównywać, jak one wyglądają. Tylko po tygodniu. Przy takich upałach to będą bardzo, bardzo duże zmiany. I jeżeli mieliście też taką sytuację jak ja, że mieliście bardzo mocno pozalewane ogrody, no to na rabatach koniecznie trzeba uzupełnić nawozy, ponieważ były na pewno bardzo mocno przepłukane przez zimę i też warto tak dosyć mocno spulchnić ziemię z wierzchu, żeby tak trochę dotlenić te rośliny. Do zobaczenia. <laughs>